Z okazji zbliżających się świąt wielkanocnych chciałabym wszystkim studentom oraz absolwentom, a także pracownikom, tym, którzy aktualnie są naszymi pracownikami uniwersytetu, jak również tymi, którzy już zakończyli swoją działalność zawodową w uczelni, a także wszystkim sympatykom Uniwersytetu Opolskiego złożyć najlepsze życzenia świąteczne, miłych, pogodnych, zdrowych świąt, spędzonych w rodzinnym gronie, chwil wyciszenia się, pewnego dystansu do bieżących, bardzo intensywnych, bieżących spraw codziennych, bardzo intensywnej pracy i nabrania sił oraz powrotu po świętach do dalszego studiowania i pracy w naszej uczelni. Na rzecz naszego wspólnego dobra, jakim jest Uniwersytet Opolski.